Cześć, witam Was na kanale Ogrodowe Sprawy. Rozpoczynamy nowy sezon ogrodniczy, a więc dziś zapraszam Was na odcinek o wysiewach. Będę opowiadała o wysiewie jeżówki, czyli o tym, jak tanim kosztem, w miarę łatwo, nie wiem czy do końca super szybko, ale na pewno można uzyskać mnóstwo roślin, a co za tym idzie, mieć później w sezonie całe kwitnące łany w ogrodzie. Zapraszam na ten film. Zanim przejdziemy do wysiewów, szybko scharakteryzuję Wam jeżówkę, no bo może jakimś cudem jest jeszcze wśród Was ktoś, kto jej nie ma w ogrodzie i nie wie, jak ona się zachowuje w naszych warunkach. Więc jeżówka to jest bylina krótkowieczna. Jest to cudowna roślina o pięknych, bardzo dużych kwiatach, które są uwielbiane zarówno przez pszczoły, jak i przez motyle. Kwiaty są charakterystyczne, bo po środku mają takie mm, bardzo widoczne jeże. W dotyku rzeczywiście są takie, jakbyśmy dotykali prawdziwego jeża. Jeżówki mają wyprostowany pokrój, nie pokładają się nawet po ulewach. No i kiedy już zaczynają kwitnąć, a jest to zazwyczaj w lipcu, no to cieszą nas swoimi kwiatami aż do mrozów. Tak jak powiedziałam, są to rośliny miododajne, ale są również bardzo odporne na suszę. Są odporne również na niskie temperatury w czasie naszych zim, więc nie ma problemu z jej zimowaniem. W sezonie jeżówki w czasie kwitnienia osiągają różną wysokość w zależności od odmian. Mamy jeżówki, które będą miały wysokość około sześćdziesięciu centymetrów, ale mogą one również wyrastać nawet na wysokość metra dwudziestu. Czasem tak się za-, zadzieje, w zależności od pogody, długości sezonu wegetacyjnego, no i oczywiście od odmiany. Jeżówka najpiękniej będzie nam rosła i kwitła na stanowiskach słonecznych, choć toleruje również półcień, no i w glebie przepuszczalnej. Nie znosi zastoin wody, choć całkiem nieźle radzi sobie w glinie. No ale gdybyśmy chcieli stworzyć takie idealne stanowisko dla tej rośliny, to powinniśmy zadbać o słońce i o to, aby gleba była przepuszczalna. Gleba powinna być lekko kwaśna, czyli taka, jaka zazwyczaj jest w naszych ogrodach. No i nie musi być jakaś super żyzna. Jeżówka to jest roślina preriowa, no i w większości miejsc w naszych ogrodach sobie poradzi. Najpopularniejsze jeżówki to te oczywiście purpurowe w kolorze różowym, czyli półpełne. One bardzo często goszczą w naszych ogrodach i nie stwarzają żadnych problemów.
Często możemy również znaleźć w punktach sprzedaży przeróżne inne odmiany, niekoniecznie półpełne, ale pełne. W kolorze białym, różowym, czerwonym, żółtym, pomarańczowym. No naprawdę gama kolorystyczna jest szeroka. Jednak ja muszę Wam się przyznać, że najbardziej lubię te właśnie najzwyklejsze białe bądź różowe. W moim przydomowym ogrodzie mam prawdziwe łany jeżówek. Nieraz e, zachwycaliście się nimi na różnych moich filmach. No i muszę Wam się przyznać, że mm, u mnie one są od lat, ale nigdy ich nie wysiewałam. Zawsze dokonywały licznego samosiewu, dzięki czemu wpychały się w każdą wolną przestrzeń na wszystkich moich rabatach. Ale dzisiaj na filmie będę wysiewała jeżówki, ponieważ chcę ich mieć więcej u mnie w ogrodzie w letnisku. U mnie w ogrodzie przydomowym jeżówki świetnie komponują się przede wszystkim z trawami ozdobnymi, z miskantami, z rozplenicami, ostnicami czy trzcinnikami. Ale bardzo fajnie wyglądają również z innymi bylinami, na przykład rutewką Delaweya, bodziszkiem Rozanne, szałwią omszoną, kocimiętką czy dzwonkami kremowymi. Na jednej z rabat przy tarasie u mnie cały łan jeżówki występuje razem z hortensjami bukietowymi, no i muszę przyznać, że jest to bardzo fajne połączenie. W związku z tym, że jeżówki to um, krótkotrwałe byliny, warto zadbać o ich rozmnażanie, aby nie stało się tak, że w pewnym momencie, w którymś sezonie okaże się, że po prostu wyginęła nam jeżówka i nie mamy jej w ogrodzie. Więc jeżówki możemy rozmnażać zarówno przez podział kęp, jak i przez wysiew, co zaraz zrobimy. W kwestii wysiewu jeżówek mamy trzy drogi. Pierwsza to zdać się na samosiew, najłatwiejsza. Druga to wysiew do gruntu, ale jest to obarczone pewnym ryzykiem. No i trzecia, czyli zrobienie własne rozsady, czyli taka droga najbardziej kontrolowana, ale równocześnie zapewniająca nam największy sukces, no i największą liczbę roślin. Według mnie najlepszym terminem na wysiew nasion w takich warunkach właśnie kontrolowanych jest luty lub marzec. A to dlatego, że mamy wtedy dostęp do dojrzałych, suchych, a zarazem przestratyfikowanych w naturalny sposób nasion, które zimowały w naszym ogrodzie. I właśnie teraz, na przedwiośniu czy wiosną, mamy dostęp do takich, zobaczcie, główek.
To jest główka z dojrzałymi nasionami jeżówek, których już nie musimy przechładzać w domu w lodówce. Wystarczy po prostu wyjść do ogrodu i zanim zabierzemy się za ścinanie wszystkich bylin, a w tym jeżówek, po prostu zerwać sobie kilka takich jeży, wyskubać z nich nasiona, które wyglądają tak. Ja to akurat zrobiłam dzisiaj rano. No i po prostu je wysiać. Żeby nam się to udało, potrzebujemy podłoża mm, przepuszczalnego. Ja mam podłoże po prostu z worka, takie do robienia wysiewów. Dodatkowo je jeszcze spulchniłam sobie, przepuszczając przez sito. No i napełniłam nim tutaj moje doniczki. Jeżówki możemy wysiewać rzutowo do takich właśnie doniczek, jeśli mamy mało miejsca na parapetach w domu, albo możemy już wysiewać bezpośrednio do multidoniczek, co zaoszczędzi nam pracy przy pikowaniu. No ale u mnie w domu parapety już pękają w szwach, już się tam ostro zieleni, więc ja ograniczam się do takich właśnie rzutowych wysiewów do małych doniczek. No i liczę na to, że kiedy będę je musiała przepikować, tutaj w tej szklarni będzie już na tyle ciepło, że będę mogła je tutaj trzymać. Wysiew na przedwiośniu, czyli w lutym lub marcu, jest bardzo korzystny ze względu na to, że możemy uzyskać dużo roślin w tani sposób, ale przede wszystkim możemy te nasze siewki ustrzec na przykład przed ślimakami, które to uwielbiają na nasze nieszczęście zjadać młode jeżóweczki, kiedy tylko zaczynają wychodzić z ziemi te mm, drobne zielone rośliny, wychodzą również ślimaki, no i potrafią nam zjeść wszystko, zanim my zdążymy się ucieszyć z tego, że wykiełkowały nam jeżówki. Jeżeli będziemy robić kiedy indziej wysiew, czyli na przykład rzucać nasiona jesienią do gruntu, możemy się spotkać z tym, że zgniją nam te nasiona. Jeżeli będzie mokra zima, no to te nasiona mogą nam zgnić i nici będą z naszych jeżówek. Może być również tak, że po prostu nasiona zostaną przez zimę wyzbierane przez ptaki. A jeżeli robimy właśnie wysiew w doniczkach czy multidoniczkach, no to mamy nad tym wszystkim większą kontrolę, a oprócz tego, jeżeli właśnie wysiejemy je teraz, czyli na przedwiośniu, mamy sporą szansę, że nasze jeżóweczki zakwitną nam jeszcze w tym samym sezonie, a dokładniej mówiąc w sierpniu. Czy to nie jest cudowne? Więc warto zabrać się za wysiew jeżówki wcześnie, i doprowadzić do tego, aby w sierpniu móc cieszyć się już jej kwiatami. Moje jeżóweczki w dwóch kolorach są już szybko i sprawnie wysiane. Teraz muszę je tylko podlać i zanieść do domu do temperatury pokojowej. Na wschody powinnam się doczekać po około od dziesięciu do dwudziestu jeden dni. Następny krok to będzie pikowanie. Pikowanie, czyli rozdzielanie roślin, sadząc każdą do osobnej doniczki, kiedy tylko pojawi się po parę liści właściwych. No a do gruntu będę mogła je posadzić w maju, kiedy minie ryzyko przymrozków. I będę je sadziła na rabacie nie gęściej niż co czterdzieści centymetrów. To już wszystko o wysiewie jeżówek. Ja swoje za chwilę zabieram do domu, bo słoneczny południowy parapet już na nie czeka. A Wy koniecznie dajcie mi znać, co wysiewacie, co już Wam się zieleni w domu na parapetach, a może dopiero się do tego zamierzacie. Jestem bardzo ciekawa, co będzie u Was w tym sezonie w ogrodach, więc koniecznie mi napiszcie. Do zobaczenia w kolejnym filmie.